Czcigodny księże proboszczu, bracia kapłani, umiłowani w Chrystusie Panu, mieszkańcy Łapanowa, a także i ci, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość. W okresie wielkanocnym odczytujemy fragmenty z Księgi Dziejów Apostolskich. Podobnie i dzisiaj. Księga opowiada o tym, jak rozrastał się i umacniał pierwszy Kościół po wniebowstąpieniu zmartwychwstałego Jezusa i po zesłaniu Ducha Świętego. Dzisiaj w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy piękną historię nawrócenia i chrztu dworzanina królewskiego wracającego z Jerozolimy do Etiopii, któremu Filip, jeden z pierwszych siedmiu diakonów, opowiedział dobrą nowinę o Jezusie. Etiopczyk uwierzył z całego serca i wyznał swoją wiarę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, i przyjął chrzest. To jedna z niezliczonych historii, w jaki sposób Jezus trafiał i cały czas trafia do ludzi, do ludzkich serc. W jaki sposób zdobywa nowych uczniów i poszerza wspólnotę złożonego przez siebie Kościoła. Dzięki ponad tysiącletniej ewangelizacji naszej polskiej ziemi my sami urodziliśmy w chrześcijańskich rodzinach, zwłaszcza tutaj. U zarania naszego życia przyjęliśmy chrzest i wzrastaliśmy w wierze naszych przodków, rodziców. Dzisiaj przed ołtarzem znajdują się dzieci, które przyjęły pierwszy raz Pana Jezusa. Chleb żywy, o którym słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. To wielka łaska. Dziękujemy dzisiaj wobec Świętej Rodziny za dar wiary. Ale z tym darem wiary winniśmy się dzielić z innymi.
A tak potrzebne jest dzisiaj, ażebyśmy byli świadkami Jezusa Chrystusa we współczesnym świecie, który często odchodzi od Pana Boga. Pan Jezus liczy na świadectwo słowa, bo czasem i słowem trzeba świadczyć, że Chrystus zmartwychwstał, ale także przede wszystkim na świadectwo naszego życia. Aby dobra nowina i kochający nas Jezus Chrystus docierał do wszystkich ludzi, z którymi się spotykamy. W Ewangelii, przed chwilą odczytanej, najważniejsze słowa Jezusa skierowane są do wszystkich pokoleń, do każdego człowieka, a więc także i do nas. Oto słowa Pana Jezusa, które warto zapamiętać. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Te słowa wypowiedział Chrystus po cudownym rozmnożeniu chleba, kiedy to 5 bochenkami jęczmiennego chleba nakarmił wielotysięczny tłum głodnych słuchaczy. Ale to rozmnożenie chleba na pustyni zapowiadał jeszcze większy i niewyobrażalny cud. Zapowiedział go Jezus. Dał chleb do spożycia, ale wypowiedział ważne słowa, ciągle aktualne. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Wy się, chłopcy, dziewczęta, uczyliście się o tym. Na pewno pamiętacie o tych słowach Pana Jezusa. I gdy przystępowaliście do pierwszej Komunii Świętej, mieliście tę świadomość, że przyjmujecie do serc waszych chleb, ale w tym chlebie ukryty był Jezus Chrystus.
Ten dar chleba, dar Jezusa Chrystusa przypomina nam, jakie miejsce w naszym życiu osobistym, rodzinnym powinna zajmować msza święta, zwłaszcza niedzielna i niedzielna Eucharystia. Pamiętajcie o tym, zwłaszcza teraz, gdy wasze serca biją miłością do Chrystusa, żeby tak było przez całe życie. Msza święta stanowi uprzywilejowane i niepowtarzalne spotkanie z naszym Panem i Zbawicielem, który chce towarzyszyć nam na naszych często zawiłych, stromych drogach życia, ale wszystkie te drogi prowadzą do wieczności. On pragnie gorąco, Jezus Chrystus, byśmy nawet pośród największych problemów i trudności nie ustawali w drodze, nie poddawali się zniechęceniu, lecz zawierzyli Mu wszystko i liczyli na Jego pomoc. Zaufali Jezusowi Chrystusowi. Przecież On sam nas zapewnił przed opuszczeniem ziemi i wstąpieniem do nieba: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Naszej dzisiejszej mszy świętej Eucharystii towarzyszy ikona Świętej Rodziny, która już piąty miesiąc nawiedza wspólnoty parafialne Archidiecezji Krakowskiej. Tak sobie pomyślałem, wchodząc do kościoła, że dziś cała archidiecezja w jakiś sposób towarzyszy nam w tej modlitwie, w tym kościele. Wpatrujmy się w ten wizerunek. Ten wizerunek przypomina nam przede wszystkim, że Bóg w Trójcy Świętej jedyny jest wspólnotą miłości. Miłości Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jak popatrzycie na ten obraz, tę boską wspólnotę miłości wyobrażają symboliczne postacie trzech aniołów. Niewyobrażalny dla nas Bóg jest miłością.
Jest praźródłem wszelkiej miłości. Dlatego święty Jan z tej prawdy tak przenikliwie i jasno wypowiedział wniosek, pisząc w swoim pierwszym liście. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Dalej święty Jan pisze: w tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Te słowa wprowadzają nas w kontemplację drugiej części ikony, ukazującej nam świętą rodzinę Jezusa, Maryję i Józefa. Syn Boży, przychodząc na świat, począł się z Ducha Świętego w niepokalanym łonie Maryi z Nazaretu. Ona, każda matka, nosiła go pod swym sercem przez 9 miesięcy, a potem wydała na świat w grocie betlejemskiej. Jezus wzrastał jak każde dziecko pod czujnym okiem swej matki i przybranego ojca świętego Józefa. Święta rodzina z Nazaretu prowadziła normalne życie. Do tego stopnia, że nikt z krewnych i sąsiadów nie domyślał się, że sam Syn Boży zamieszkał pośród nich. Kontemplacja ikony, można powiedzieć, Świętej Rodziny, którą wasza parafia gości przez jeden dzień, niech was zachęca, bracia i siostry, do codziennej, albo przynajmniej częstej modlitwy w rodzinie. Znając doświadczenie rodzin, które tak się modlą, mogę was zapewnić, że jest to najlepsza forma i czas wyrażania Bogu wdzięczności za dar małżeństwa i rodziny, a także najlepszy sposób do cementowania wzajemnych więzi rodzinnych, do przeżywania trudnych chwil, do szukania właściwych rozwiązań, dla pojawiających się trudności i konfliktów w duchu wzajemnego przebaczenia i pojednania.
Małżonkowie najlepiej wiedzą, jak się modlą wspólnie, to wszystkie sprawy trudne schodzą na bok. Często mówił Ojciec Święty Jan Paweł II do młodzieży: kto się modli, inaczej się ustawiają w życiu sprawy, inaczej widzi sprawy. Ponieważ świadczę o Janie Pawle II, ponieważ żyłem z nim jako jego kapelan, sekretarz, aż 39 lat. Mogę zaświadczyć, że był to człowiek ogromnej modlitwy. Nawet ktoś napisał o Janie Pawle II, człowiek modlitwa. Pośród wielu zasług świętego papieża, a wcześniej metropolity krakowskiego, była jego wielka troska o małżeństwo, o rodzinę, o przygotowanie młodych do takiego pięknego i odpowiedzialnego projektu życia. Kardynał Karol Wojtyła przyjaźnił się z wieloma rodzinami, także i tu w tym terenie. Pisał poważne dzieła o małżeństwie i rodzinie, a jako papież, korzystając z doświadczeń krakowskich, uwrażliwiał cały Kościół na sprawy związane z rodziną i małżeństwem. Święty Jan Paweł II, któremu Ojciec Święty Franciszek przyznał tytuł papieża rodziny, po prostu gorąco zachęcał wszystkich, aby kochali rodziny i wspomagali je. Pisał między innymi: kochać rodzinę to znaczy umieć ocenić jej wartość i możliwości i zawsze popierać. Kochać rodzinę to znaczy poznać niebezpieczeństwa i zło, które jej zagraża, aby móc je pokonać. Kochać rodzinę to znaczy przyczyniać się do tworzenia środowiska sprzyjającego jej rozwojowi. Zaś szczególną formą miłości wobec dzisiejszej rodziny chrześcijańskiej, kuszonej często zniechęceniem, dręczonej rosnącymi trudnościami, jest przywrócenie jej zaufania do siebie samej, do właściwego bogactwa natury i łaski, do posłannictwa powierzonego jej przez Boga.
Trzeba, by rodziny naszych czasów powstały z miejsca i zrozumiały, poznały swoją rolę, którą mają spełniać w społeczeństwie, a także w Kościele. Trzeba, aby nasze rodziny szły za Chrystusem. Tak pisał papież rodziny Jan Paweł II. Za jego wstawiennictwem powierzmy Bogu rodziny. Dzisiaj rodziny żyjące w tej parafii i w tym dekanacie i wszystkie rodziny w naszej archidiecezji. Ale pamiętajmy także o rodzinach na Ukrainie, przeżywających tragedię okrutnej wojny, opłakujące zabitych, cierpiące na widok zniszczonych domostw, szkół, szpitali, świątyń i całych miast. Prośmy o dar pokoju dla naszego udręczonego świata. Starajmy się tak, jak głosił i zapraszał Jan Paweł II w czasie pierwszej homilii jako papież. Otwórzmy Chrystusowi drzwi naszych serc, naszych rodzin, naszych środowisk. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź Królestwo Twoje, Królestwo miłości i pokoju. Amen.